Six Gun, czy no dzisiaj będą takie tajemnice i ciekawostki. A dziś pierwsze skorzystamy z loterii. Jeszcze jak widzicie, na przykład sobie będę miał free. Właśnie chciałbym wygrać ten kapelusz. Jest, <clears throat> jest dla mnie trudny do zdobycia. Zaraz się przekonamy, co wygram. Mi się wydaje, że tu. <clears throat> No i zaraz się przekonamy, co to jest. No jest. Dobra, nieważne. Mam dziewiąty level, jakby coś. I chyba zrobię taką serię, <clears throat> jak będziecie chcieli, e, z online. Six Gun. Hmm. No dobra, więc nie przedłużając, czekajcie, sobie zmienię na ten. Chwila. Eee, dobra. To wam taką ciekawostkę pokażę. O to chodzi. Widzicie, tu jest mapa. Czekajcie, żebyście to lepiej widzieli. O, mapa. No rzecz, przepraszam was za to, no ale... Patrzcie. Zbierzemy jedną. Mamy jedną. I drugą. O to chodzi w tej ciekawostce. Teraz, o, jak widzicie, mamy dwie, a była jedna. <clears throat> No i ojcie. Kurde. Dobra, nie wiem po co klaszczę. Dobra, wyłażę z tej knajpy. Jak widzicie, mam tu na peceta. I patrzcie, to wygląda jak... No czemu ja mam cały czas tego rewolwera? No. A jak widzicie, to przypomina na, no wiecie, kryształową czachę z Indiana Jonesa. Teraz ją wezmę. O, i patrzcie. Wyglądek. No wyszczała z kryształu, tylko jakby trochę jeszcze była większa. To by była ten. I pokażę ją, gdzie możemy... Czekaj, no to ja, czekajcie, bo ja ją wezmę. I nie wiem... Tam jest ten napis. Jakby się dało jo, sy, tu i a, to by wyszło, no wiecie, Indiana Jones. Przeładuję.
Tu jest, jak widzicie, spawner tych. Tu też tak samo. Tu możemy do tego domu wejść. O. I widzicie, mam już jedną, e, ten. Widzicie, tu też jest ta. No i patrzcie, teraz mam dwie takie. Ten koleś jest nieśmiertelny. Dobra. Pokażę wam teraz w tym klubie dla kowboi. Dzisiaj zamierzam pokazać wszystkie ciekawostki, bo... Czekaj, już to omin-, czekajcie, już to ominąłem. Czekajcie, tylko ją zabiję. Możesz. Czekajcie, bo wezmę... Hmm, czekajcie, to sprzedam. Jak widzicie, w tym klubie... E, o, widzicie, właśnie o to w tej ciekawostce chodzi. Ona jest nieśmiertelna. No i tu jest ten na wampiry. Patrzcie, jak wygląda. O, tak. Taki dziwny eliksir. Dobra, ja go sobie, ja go sobie wyrzucę, bo mi jest niepotrzebny. Dobra. Wezmę sobie... Yy. Może się... Dobra. Headshot. I patrzcie. Z rewolwerem bywa podobnie. To se przeładuję. No i patrzcie. Teraz ona stoi bez głowy. Patrzcie, jak to wygląda. Widzicie, jest nieśmiertelna. Może nie strzelać, pytać całą amunicję, ale to <clears throat> nic nie da. No i tak samo bywa z rewolwerem, że jak się poszczeli, no to... Czekajcie, bo może teraz ona M. No dobra, stoi. Biorę rewolwera. Ten koleś nie pada za... Patrzcie, bo... Mm, ten koleś pada za jednym razem, nawet jak mu się strzeli tutaj. Ten, nawet... Nie. O tu, nawet w ramię. Choć człowiek nie umiera, gdy mu się... O, widzicie? O, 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 zbagował mi się. <clears throat> No kurde, niepotrzebnie weszłem do tej loterii. <clears throat> Jestem biedny na razie w tej grze, bo... Em, no shit. Przepraszam was za te wywalania, no ale wywaliło mnie z gry, bo... Czasem po prostu tak bywa.
Dobra, to się u mnie trochę długo ładuje, bo... Okej, dobra, mam rewolwera, mam. Jakby co, to ten, ten rewolwer, ten, ten, który mam, ma no ten pięć strzałów, a ja sobie ulepszyłem, który jak ma dziesięć.
Looking for some fun, sweetie?
Dobra, teraz trzeba nacelować. No shit. No dobra, to się tak za bardzo nie udaje. O, tu jest zdjęcie z tej Arizony. Tam gdzie, tam gdzie się polowało.
Looking for some fun, sweetie?
Pokażę wam dzisiaj Majora. Pierw. Jak widzicie, do tej chaty możemy wejść. Do, znaczy do tego sklepu. Jak do tej chaty też możemy wejść, bo to jest Major House, ale nie wiem, czy jest Majorem, czy... Nie wiem. Ale dzisiaj wam pokażę tą... O, jak widzicie, tu też jest mapa. Tak samo. Nie wiem, dlaczego ona... Nie wiem, sprzedaję ją, bo mi jest po prostu niepotrzebna. O, tutaj jest takie wanted, nie no, no wiecie, no. Tutaj są te bronie. Szkoda, że nie możemy ich wziąć. No, tutaj jest więzienie. O, tutaj jest jego łóżko, tu jakaś kobieta. Tu niezniszczalna lampa. Niezniszczalne okno. Niezniszczalne zdjęcie, wszystko niezniszczalne. Przyklejone krzesło superklejem, bo nie możemy go strącić. No jak widzicie, w tym jest wszystko przyklejone. Nic nie możemy wejść. O la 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 la, la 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 la. O ja jest! Mój... Nie! Stefan, jak mogłeś? A ten się zbagował. Stefan. Lo, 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 lo. Tańcz, tańcz. Eee. O, widzicie, jak w niego strzelam, to on chodzi. Możesz. O, o, patrzcie. Przesta... Ojej.
Dobra, wiecie co, ale to już by było na tyle. A czy no czekajcie, nie na tyle, bo jeszcze chciałbym wam pokazać. A ty się dalej bawi. Bum. Wybaczcie, telefon nie mój, tylko... Mm, czekajcie, o! Tu w pobliżu znaj... Nie, to nie. Gdzieś tu powinny być truskawki. Tu jest ten baran dziwny. Bum, bum. Ten się zbagował. Patrzcie, jak ładnie skacze. Patrzcie. Patrzcie. Tak się powinno skakać na koniu. Patrzcie. Bum. Bum. What the fuck, co to jest? Aha. I spadł. Alalala. Uhu. Patrzcie, to jest cień. Jak on tam kurde wlazł? Leży na twarzy. To nie jest nic fikcjowane. To jest montowane. Dobra, wiecie co? Czekajcie, bo tylko zabiję takiego jednego typka, bo... Gdzie on? No to co, co, co takiego zrobiłem? No nie strzelaj do mnie. Zniknął. Przeteleportował się. Jej! Fajny teleporter. Dobra, Stefan, cip, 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 cip. Gdzie jesteś? No gdzie kurde jesteś? No Stefan. No kto, kto, kto do mnie? O ty. Y. Ma za swoje. Nie, to chyba nie było. No dobra, nie wiem. Nie buguj się. Trololala, bum, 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 headshot, bum, headshot. Dwa razy headshoty. Mogę wiedzieć, czemu do mnie strzelacie? Bum, bum, bum. Dobra, wiecie co, to już się zakończymy. To do usłyszenia. Czy no, no wiecie, to po prostu nara.